T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
W mojej ocenie nie powinniśmy ignorować orzeczenia Sądu Najwyższego uchylającego postanowienia marszałka Sejmu, a jeżeli go nie ignorujemy, to postanowienie o wygaszeniu mandatów jest nieważne, a jeżeli jest nieważne, to powinien być traktowani tak jak posłowie.
Przed chwileczką pan prezes Prawa i Sprawiedliwości zapowiedział, że zostało złożone zawiadomienie do prokuratury w tej sprawie.
No, <laughs> zawiadomienia do prokuratury łatwo składać, trudniej coś w ten sposób osiągnąć. Myśmy przez osiem lat rządu PiS składali do zawiadomienia do prokuratury w sprawie różnych nadużyć rządzących i dobrze wiemy, że nic z tego nie było.
Kiedy to zatem możemy się spodziewać pojawienia się pana Wąsika i Kamińskiego w Sejmie?
To nie jest pytanie do mnie, to jest pytanie do klubu PiS albo bezpośrednio do tych panów. Dziękuję bardzo.
T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.